Witam Was w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jak zwykle zapraszam Was do zostawienia subika, do, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii. No i weźmiemy sobie może jakiegoś sponsora. Yy, no może weźmy sobie na te mikroskopy. Dodajmy sobie punkty mocy. Znaczy punkty doświadczenia, przepraszam, punkty mocy w Brawl Stars, a punkty doświadczenia yy, w, w Ski Jumping. Dajmy sobie yy, w długość lotu. Weź, no i tak, zaczynamy yy, karierę Falunka dziewięćdziesiąt. Trochę przyciszę, żeby nie było za głośno. Okej, i pierwsze zawody w tej karierze. Pierwszy skok w karierze. osiemdziesiąt siedem procent. Całkiem dobre wybicie. Ale skok dosyć krótki. Skok dosyć krótki. Em, troszkę do poprawienia te odepchnięcie od belki. osiemdziesiąt cztery metry. Okej, no i skok pierwszy seryjny. dziewięćdziesiąt cztery procent, no już lepiej. Też dobre wybicie. No i skok dłuższy na pewno niż w tych kwalifikacjach. osiemdziesiąt pięć metrów. No, ocena za styl takie niczego sobie. To jest szóste miejsce po pierwszej rundzie. No i skok finałowy dziewięćdziesiąt cztery metry. dziewięćdziesiąt cztery procent odepchnięcia od belki. Troszeczkę za późno się wybiłem. No skok koło tego punktu konstrukcyjnego. osiemdziesiąt osiem i pół metra. No, ten styl też takie niczego sobie. Yy, piąte miejsce. No, niezły początek tej kariery.
Okej, no i teraz może sobie jeszcze raz w długość lotu. Ciągle piszecie ostatnio, żeby w tą długość lotu iść, ulepszyć i mamy ją ulepszoną. No ale czy ona rzeczywiście aż tak tyle daje? Kupmy sobie od razu jakiś sprzęt, żebyśmy mieli cokolwiek na ten początek kariery. O, możemy sobie pomijać. No i zaczynamy sobie Puchar Świata Kuusamo K sto dwadzieścia. Wiatr niestety nie sprzyja. dziewięćdziesiąt dziewięć procent odepchnięcie od belki. No, całkiem niczego sobie wybicie. Ale skok około sto dziesięć metrów, czyli dosyć krótki. Skok dosyć krótki, sto siedem metrów. Pytanie, czy to mi da jakoś awans. No ten skok to nie był porywający. No jest kwalifikacja, ale gdzieś z odległego miejsca. Leciutki wiatrek pod narty, dziewięćdziesiąt siedem procent. No to jest trochę lepiej. Idealne wybicie. Stabilizacja lotu. No i jest przynajmniej ten skok w okolicach punktu konstrukcyjnego. sto siedemnaście metrów. Ale dobre noty dostałem. Oczywiście to jest pierwsze miejsce. Czy będziemy w drugiej serii? Owszem. Yy, dwudzieste trzecie miejsce. No, może być, może być, jak na debiut w Pucharze Świata. Ale teraz niestety nie sprzyjają warunki. I odepchnięcie od belki też gorsze. Przynajmniej wybicie musi być dobre. Troszeczkę za późno się wybiłem. No i dużo krótszy skok niż w pierwszej serii. sto siedem metrów, tyle samo co w kwalifikacjach swoją drogą. Nie jestem ostatni. Nie jestem ostatni. dwudzieste ósme miejsce. Eee. O, piąty Piotr Żyła, szósty Kubacki, piętnasty Stoch. A ja na dwudziestym ósmym miejscu. No, niezły początek jak na Puchar Świata. Dostałem od razu zaufanie trenera. Plus dziesięć procent, cieszy mnie to. A może sobie... Yy, kurczę, nie mam internetu, poczekajcie, ale nagrywa się wszystko. Zagramy sobie też parę razy może w multiplayera, żeby sprawdzić, jak to działa.
Przecież zaczęliśmy obrabiać tę ulicę właśnie z powodu tego Od początku miałem na niego chrapkę. Trzeba było powoli pokoju.
Już czterech e, członków mamy.
Dlatego nocowałem w
Wisłaka sto dwadzieścia.
To było około dziewiątej. Kiedy będzie ciemno. Dzieci boją się ciemności. Ty też się boisz. Nieprawda.
Jak działa multiplayer?
Mamo, gdzie jesteś?
No leciutki wiaterek w plecy. siedemdziesiąt procent odepchnięcia od belki, ale to tylko kwalifikacje. Idealne wybicie.
Ty nie pamiętasz? Pytałem
No i lekko za punktem konstrukcyjnym lądowałem. A co, ale dobre noty dostałem. Nota sto dziewiętnaście i jedna dziesiąta punktu. Czekamy na pozostałych graczy. Tak to działa. Okej. Może kiedyś zrobię live z tej gry. O, wygrałem swoją drogą kwalifikację, więc ten skok nie był taki zły. Ale wybicie super, wybicie super.
Fajne buty.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no dużo lepsze odepchnięcie od belki.
To szkoda, że
Na progu też jest świetnie. Skok będzie na pewno o dużo, dużo dłuższy niż kwalifikacyjny. Gdzieś około sto trzydziestego metra. sto trzydzieści jeden metrów. Świetne noty. Nota wysoka, to może być pierwsze miejsce.
Mikołaj
Czyżbyśmy wygrali pierwsze zawody multiplayerowe?
Wiem, że nie jesteś prawdziwym Mikołajem.
Kiedyś może zrobię z tego live.
Tak, tylko potem.
Z multiplayera to będziecie sobie może tam wbijać
Ale wiem też, że dla niego pracuję.
na tego multiplayera. Mam nadzieję, że trochę członków do mnie dołączy.
Nazywa się aktywny jak Karlsson. Bywa Mikołaj.
No i skok finałowy, bardzo mocny wiatrek pod narty. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jest dobrze.
Obiecał, że zamiast prezentów pod choinkę chciałbym dostać z powrotem moją rodzinę.
Troszeczkę za późno się wybiłem.
Od razu
Skok dłuższy nawet. Koło tego H S-u, koło stu trzydziestu czterech metrów. Doskonale znam tą skocznię w Wiśle. sto trzydzieści dwa i pół metra. Półtora metra dalej niż w pierwszej rundzie.
Zobaczysz, co
No i znowu trzeba czekać jakieś dziesięć sekund na pozostałych graczy.
Zaczekaj. Zabrał resztę cukierków dla swojej narzeczonej. Warto. Każdy, kto przychodzi do Mikołaja, musi coś dostać. Otwórz ją.
I wygrywamy te pierwsze zawody multiplayerowe elegancko. Choć tutaj skoczył sto trzydzieści siedem metrów Mariusz Julian Matei. Nie wiem, czy ktoś kojarzy tego członka. Kurczę, no fajnie by było mieć, chciałbym mieć taki sprzęt już na samym początku, tak jak ten, ale można sobie chcieć.
No i drugie zawody multiplayerowe. O, tu już sześciu członków. Skocznia Klingenthal K sto dwadzieścia pięć. Nie, nie czytajcie tego trzeciego członka. <laughs> Robert Kubica nawet przyszedł. Nie, nie chcę tutaj przeklinać na tych odcinkach. Mnie to trochę rozśmiesza. I można powiedzieć sobie, kurczę, kolejorz do morza. Mariale Ambroisy, Lukeman, Bart i Góra. Ktoś przedrzeźnia Barta i gry. Zamiast Bart i gry, Bart i kula. <laughs> Hochner, Jachar, Mani, Józef Kol, Simon Brands. <laughs> Najbardziej mnie oczywiście rozśmiesza ten trzeci zawodnik. Xiver. Nie kojarzę go. Może też wbije na moje odcinki ze Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. Będziemy sobie grać w multiplayera. Mam nadzieję, że na live też będzie sporo osób na multiplayerze. Dobra. Skok kwalifikacyjny. <laughs> Oh my god. O, jakie świetne wyjście. Dobra, tu się można wywalić jak Domen Prevc. Dobra, ale to tylko kwalifikacje, ważniejszy jest skok w pierwszej serii. Nie będę przeklinał na tym kanale, bo to nie jest kanał na przeklinanie. <laughs> Ale on właśnie prowadzi sto dwadzieścia osiem i pół metra. Nie jestem ostatni, o. Dwóch y, graczy tu zepsuło skoki. Musi być lepiej na progu. dziewięćdziesiąt trzy procent. No to tak przyzwoicie. No jest trochę lepiej na progu. Skok na pewno dłuższy. Gdzieś około stu dwudziestu siedmiu ośmiu metrów. Trzeba poprawić te wybicie. sto dwadzieścia siedem i pół metra. Skok na pewno dłuższy niż w pierwszej rundzie. No i o jedno miejsce wyżej. Xiver prowadzi sto trzydzieści dziewięć i pół metra, drugi sto trzydzieści osiem i pół, sto trzydzieści cztery i pół. I na pewno dużo bardziej sprzyjające warunki. Ja też mam sprzyjające warunki, tylko trochę do poprawienia jest ten próg. No to tak na poziomie przyzwoitości, dziewięćdziesiąt procent.
A to już koniec.
Teraz za wcześnie. No niezła próba. Ponad sto trzydzieści metrów. Dłuższy skok. sto trzydzieści jeden i pół metra. Niby lepszy skok niż w pierwszej serii. Natomiast trzeba znacznie poprawić te wyjście z progu.
Nie.
Ale lepiej za wcześnie niż za późno. Dziewiąte miejsce. Wygrywa ten kolejorz do morza, po drugi Xavier, potem Simon Brands, Mary Ambroise, Robert Kubica. No, nieźle nam idzie w tym multiplayerze. Jak na y, debiut.
Nie. Tak przyzwyczajony.
Okej. Y, trzecie zawody multiplayerowe.
Tak sądzę. Pan też czuje się winny?
Fajny jest, czasem fajnie w to pograć. Y, o, tu mamy sześciu. Nie, znowu ten sam członek. Ale Robert Kubica, jedenastu członków już jest. Oskar, Marielle Ambroise, Kolejarz do Morza, Igor Adamus, Jakub Adamus, Robert Kubica, Simon Brands, Honner Jahar, Mani Józef Hall. Siedmiu Polaków, jeden Austriak, trzech Niemców, swoją drogą.
Zwłaszcza wystarczy żebraka.
Czemu tu jest Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia trzy, a nie dwadzieścia cztery? Coś jest zbudowane. Będę skakał. No to super, że będziesz skakał. Ty będę skakał. <laughs> Jakub Janda. Borut Bratun. <laughs> No, jednak ciekawe są te odcinki ze Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wcześniej było dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. Dobra, kwalifikacje. Tutaj mogę zepsuć to. sześćdziesiąt i dlaczego sześćdziesiąt dziewięć? Widzicie, jaki przypadek? To jest najlepszy dowód, że mnie ta liczba cały czas prześladuje. Metr, prawie dwa metry za wcześnie, no skok bardzo przeciętny, około stu piętnastu metrów. No, musi być lepiej w konkursie, ale dobre noty dostałem. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Czekam na pozostałych graczy, no i dobra. Dziesiąte miejsce wygrywa Józef Hall, tę kwalifikację. Będę skakał, Borut Bratun, Igor Adamus. To jest czołowa czwórka. Dalej nie będę czytał, bo tam są przekleństwa, a nie chcę tutaj przeklinać, bo to nie jest kanał na takie słowa. dziewięćdziesiąt dziewięć procent odepchnięcie od belki. No i pierwsza seria. No trochę lepsze to wybicie. Oj, daleko! Brawo! Brawo! Dobry skok to był, około stu trzydziestu metrów. sto trzydzieści jeden. Dużo lepiej było, troszeczkę za późno się wybiłem. A jak wygląda ta klasyfikacja?
Chce ze mną mówić?
Szóste miejsce.
Przynajmniej będzie pan wiedział.
Jestem przed Jakubem Adamusem i Igorem Adamusem.
Przestańcie pan
Robert Kubica dopiero jedenasty, trzynasty Jakub Janda.
Pogodzie
Borut Bratu nie będę skakał prowadzą.
zwłaszcza święta.
dziewięćdziesiąt siedem procent.
Przynajmniej ale to książkę
Idealne wybicie wreszcie. Wreszcie, wreszcie, no i skok kapitalny będzie w końcu, brawo, brawo, w końcu pokazałem klasę, na co mnie stać. sto trzydzieści siedem i pół metra, kolejny raz świetne noty dostałem.
Dlaczego przyszła Mojego kolegę pobili, bo ktoś powiedział, że Ewangelię.
Yy, no i tak. O, drugie miejsce! Będę skakał Dawid Proys i Igor Adamus. Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach. Niestety <laughs> kolejorz do morza też zepsuł skok totalnie. Będę skakał, brawo. I Igor Adamus, brawo. Ja drugie miejsce. Super. Jeszcze jedne zawody i skończymy sobie na tym odcinek.
Z panem i z pańskim synem. Zobaczymy. Wesołych świąt.
Tym razem znowu Innsbruck. Krawczenko Igor. Ktoś jeszcze dołączy, ja tam widziałem trzeciego członka, że chyba wyszedł z tego. Eee, no nie, będzie chyba tylko dwóch skakało, tak. No i kwalifikacje, znowu to sama skocznia, Innsbruck. dziewięćdziesiąt procent, gdzie to tak na pograniczu przyzwoitości. Dużo za późno, ale to tylko kwalifikacje, ale i tak będzie dobry skok za sto dwadzieścia pięć metrów.
To
sto dwadzieścia pięć i pół metra, dobre noty.
Plan bitwy.
<coughs> Przepraszam, że kaszlę, ale no po prostu kaszlę. Brawo Krawczenko Igor, sto trzydzieści sześć metrów. Trzeba to nadrobić w konkursie. dziewięćdziesiąt osiem procent. Troszeczkę za późno się wybiłem, ale skok będzie dobry. Brawo, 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 ale mnie ciągnie koło stu czterdziestu metrów. Brawo. Dobrze, dobra forma w multiplayerze sto czterdzieści jeden.
Na pewno sprzęt wpływa na rozwój skoczka. I pierwsze miejsce, choć minimalna przewaga, tylko prawie sześć punktów. Drugi też sto trzydzieści siedem i pół metra. No to dobra, skok finałowy. Fajny jest ten multiplayer, polecam. Troszeczkę za późno się znowu wybiłem. Lekko za sto trzydziestym piątym metrem. Lądowanie. sto trzydzieści sześć i pół.
Zacznijmy
No i co teraz? Które miejsce?
Którędy wejdziemy?
Pierwsze. osiem dziesiątych punktu wygrałem. Pierwszy skok bardzo wpłynął na mnie. Na to, czy wygram, ale wygrałem.
Ludzi, którzy
Okej. Zakończ. No i to by było na tyle. Jeszcze raz zapraszam Was do zostawienia subika i do zostawienia łapeczki w górę. No i do usłyszenia.